Witam was widzowie ze słonecznego Olsztyna. Wciąż nie wierzę, że dojechaliśmy do tego miasta i że się udało po 20 godzinach. No ale w końcu tutaj jesteśmy, no i dzisiaj będziemy sobie śmigać właśnie na naszych elektrykach, oczywiście z Endurem.
Siemano widzowie.
<laughs> Troszeczkę...
Dzisiaj przed nami kolejne wyzwania i pod koniec odcinka będzie wyzwanie. Sprawdzimy jedną rzecz, w sumie jesteśmy ciekawi, czy nam się uda. No i co, dzisiaj będziemy sobie śmigali po Olsztynie z bardzo fajną ekipą. Będzie sporo elektryków i przed nami bardzo fajny dzień. Ale musicie obejrzeć poprzedni odcinek, żebyście dowiedzieli się, jak tutaj dotarliśmy, dlaczego nasze elektryki są w takim stanie. O, proszę bardzo.
Dokładnie.
I dlaczego my jesteśmy troszeczkę wypruci z energii, ale dla was dowieziemy content do końca.
Zawsze dowozimy. Szkoda tylko, że wczoraj nie wpadliśmy na zlot, bo wiadomo, no nie wyrobiliśmy się. Sami zresztą możecie zobaczyć w tym odcinku. No ale dzisiaj będzie mega fajny dzień. Każdy z nas dobrze pospał. Mamy godzinę już prawie chyba 13, no nie? 13, 12? No, 13, no, jak dobrze. Ja się znam na timingu. Odpalamy nasze maszyny i lecimy na miasto.
I lecimy na miasto.
Ale pięknie jedziesz. O, tutaj pan to pewnie podziwia w tym samochodzie.
Pan podziwiał?
Pan podziwiał w samochodzie. O kurde, zobacz. Rower.
Może to fajny rower pan zrobił. Ryszard, ty draniu, zostaw ten rower!
Ryszard Draniu.
Ryszard, ty draniu, oddaj rower!
Czyj to rower? Ej, nawet leciutki.
Co to jest za bolid? Co, mówisz, że strzelamy teraz trasę na ten? Na Warszawę?
Nie wiem, czy to działa.
Weź nóżkę złóż, ty.
O kurde, ty. Ej, dawaj tym do Olsztyna. No, mamy akurat 8 km, to dojedziemy.
Dobry!
<laughs> Ej, możemy się złapać? Co za ziomek. Nie zatrzymał się. Chcesz się przejechać? Może bunny hopa zrobię, ty.
Dawaj, dawaj.
O kur... Ty, zapomniałem, że tu jest ten hamulec do tyłu. Ja pierdzielę, to nie da rady zrobić bunny hopa chyba. Dobra, hopa zrobię.
Robisz hopa? O kurde!
Tak? Nie ma powietrza? To pęknie?
To tak nie wiem, nie ufam tym oponom.
Dobra, dawaj teraz ty.
Czekaj, przejadę się.
Endur, draniu, oddaj rower!
Ej, poczułeś, że tu się siodełko rusza? Tak jak jedziesz, to jest ruchome siodełko? <laughs> Ale jajca. Ej, walimy te? Willy, spróbujemy, uwaga. Oj, ciężko. O, ale przełożenie tu jest. Większe niż Bartek ma w dirtówce swojej. To nie da się. Dobra. O, nie chcę komuś roweru rozwalić, nie? Bo ten hamulec też tutaj nie hamuluje. O. Wciskam go do maksa i on jedzie. Dobra, lecimy w stronę maksa. <laughs> Ciężko tutaj jest wyczuć środek ciężkości. W sensie ten punkt balansu. O! Jadę! Jadę! Ryszard jedzie!
Pod górkę jest! Dawaj, dawaj, Willy, a ja cię popchnę! Dawaj, ja cię popchnę!
Dobra, dawaj!
Kurde, ale demon prędkości, ty! Ej, mam zajebisty pomysł. On się złapie mojego plecaka, a ja go rozpędzę, zobaczymy, czy te opony w tym składaku wytrzymają. I czy te koła w ogóle w sumie wytrzymają, bo opony to na pewno wytrzymają, bo to w końcu zajebisty składak. Dawaj, złap się mnie, a ja cię rozpędzę. Dawaj, dawaj.
Let's go, dawaj, full maneta. Jedziesz, jedziesz, dawaj, do 60, 70. O, ale to straszne! O, te koło lata na boki! O, dobra, ja już nie chcę tak szybko.
Czy wyprzedza mnie, ale korby się same kręcą, co jest? Ja pierdzielę. Ej, ty zostawiłeś kluczyk w Surronie. Dawaj, zawracamy, znowu się łap. Dawaj, łap się, łap się, łap. Co to w ogóle jest za uniwersum, człowieku?
O, już mi się podoba ten dzień. Patrz na to koło, zobacz! Jak to lata. Tak to lata, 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 lata. Dawaj szybko, dawaj, jeszcze! O, ile jedziemy?
55, dawaj po heblach go! Hamuj!
Ale piszczą skubane.
Dobrze, zajebiście, ty. Dobra, odstawiamy, bo zaraz ktoś wróci i powie, że musimy opony mu odkupować. Ej, masz jakąś naklejkę? Dawaj, naklej mu naklejkę. Ja bym zrobił może coś takiego. O, zobacz jak stabilnie. Chcieliśmy pani podpompować opony, ale nie mamy takiego wentylka. Wszystko działa, jest sprawne. Naklejeczka zostawiona, a my lecimy dalej, bo dopiero co przyjechaliśmy 800 metrów, więc jeszcze trochę drogi do Olsztyna nam zostało. Dobra, spróbujemy się wybić z tego wybicia. Uhuhuhu. Dzień dobry. Ale wpadłem na pomysł, że następny challenge to jedziemy 100 km do jakiegoś miasta na takich kijkach.
To ja nie idę na to.
<laughs> Bo po wczorajszym dniu już masz dość. Bez trzymanki, widzowie! Au! O! O! Musiałem trochę skorygować.
Hey, brother.
Nie odmachał mi! Co za cham! Uff. Normalnie dżungla, proszę państwa. Miejska dżungla!
Pies zawija kumpla.
O. O Boże. Czuję się jak na jakiejś misji, kurczę. Ała! A! Pokrzywy, ja Ała, moje ręce. Maniek, da się tam przejechać, czy serio bagno?
Bagno.
No to jadę. Mam nadzieję, że się nie ubrudzę. O, w miarę gładko poszło. O kurde. O. Nie wjadę tu. <laughs> Wolę nie, bo wpadnie mi to jeszcze do wody i będziemy mieli po tripie.
Zobaczcie, jakie fajne, smaczne kółka. O, proszę.
Ja pierdolę, stałem w twarz.
To nie zrobiłem tego celowo. Za bardzo się schyliłem i nacisnąłem gaz, sorry.
Ja pierdzielę, nic nie widzę na to oko, stary. Ała.
Przepraszam.
A.
Mam chorą córkę.
Stary, jak ty to teraz zobaczysz, to skiśniesz, co nie? Ja pierdolę.
Aha, no to teraz to musimy jakoś odjechać, nie wiem.
Co nie? Czekaj, kurde, majster. Ja jestem chłop z Mazur, look at this.
Wideo się zepsuło. O kurde. Teraz to mi zaimponowałeś. Dobre kombo.
O, jak sprężyna, człowieku. Stwierdzam, że beze mnie byśmy zginęli. Pa, naprawione. Teraz to inna robota. Chyba. Zaraz zobaczymy.
Ej! Many!
A, musisz się odsunąć. Ej, zaklinowałem się, widzowie. Teraz twoja kolej. Przepraszam, bratku.
Moje skarpetki Biedronki.
Ja nie chciał. Ja nie wiedział. Mamy jakąś wodę, po której możemy przejechać w teorii. Chyba. Nie wiem, czy to bezpieczne. Kurde, oby silnika nie zalać, stary. Jak zalejemy silnik, to dopiero będą jaja. Opuściliśmy już miejską dżunglę. Zaraz lecimy na kolejne spoty. 15:30 mamy się spotkać z chłopakami przy Decathlonie i oni mają nas oprowadzić po miejscówkach na Bartongu. Can't wait, bo wyczuwam dziś naprawdę mocne spoty, widzowie. O Maniek, kurde, to się już kameruje! O, jakiś elektryk jedzie. A, myślałem, że to ekrosik. O, ale dostałem! Sorki dziewczyny, mam pytanko. Macie może jakąś kartkę i długopis?
Ty kurwa, mam tylko duży zeszyt. Może być z dużego zeszytu?
Bo ja muszę, wiesz, zrobić bingo. Przypomniało mi się. A z racji, że jesteśmy na uniwerku, normalnie na Kortowie, to trzeba to zrobić.
Może być?
Dziękuję bardzo, Boże, pięknie. O, gracias. Dziękuję bardzo. Dobra, jedziemy dalej. Dzięki dziewczyny, miłego dnia.
A to nie wasze?
To nie wasze. Dobra. Stuwa. No. Chcesz?
Są tapsy?
Tapsy? Jakie tapsy?
No dawali taki dobry taps jabłkowy, nie, nie ma.
O.
Następny przystanek,
Twoja matka.
serwis samochodowy, żeby odblokować ten hamulec. Zobaczymy, czy dziś to się uda. No i może wtedy zrobię te wheelie 50 metrów.
A few minutes later.
Zajechaliśmy właśnie na szybkiego maczka. Endur się tutaj właśnie ładuje. O, nie widzi mnie. Ładuje się tutaj kolega. Ja się nie ładowałem, ponieważ zauważyłem, że tutaj obok jest serwis samochodowy. No i podbiłem do ziomeczka i nie zgadniecie, ogarnęliśmy hamulec. Odblokowaliśmy go, zobaczcie. Kręciliśmy tutaj tą śrubkę. No i to trzeba było tylko wyciągnąć. I dzięki temu teraz elektryka jest odblokowana. Normalnie mogę zaciskać hamulec i gazować. Więc myślę, że dzisiaj może właśnie spróbujemy jeździć coś na tylnym kółku. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ogólnie mamy ograniczony czas, ponieważ mamy 17:30 pociąg do Warszawy. Też nie wiem, czy nas wpuszczą z takimi maszynami, więc nie wiem, czy uda mi się skończyć bingo na czas w całości. Ładujemy się na tyle, ile możemy, ponieważ za kilka minut lecimy pod Decathlon, tam będą czekać na nas ziomale. Siemano wszystkim, ale dużo osób, ja pierdziu. Chyba wczoraj było więcej, ale no niestety nie dotarliśmy, tak jak wiecie, jechaliśmy 20 godzin do Olsztyna.
Było warto czekać.
A my <laughs> warto było jechać, co nie?
Oni odbierają.
Siemano. Czas na autografiki i lecimy się przejechać na lokalne miejscówki. No, mamy naprawdę ograniczony czas.
Kiedy wracacie?
Dzisiaj 17:30 z Olsztyna Głównego.
O piątej byli pociągiem z powrotem.
Siema.
Ej, tam jest enduro. Enduro
Halo!
Siema.
masz tam.
Dzień dobry! To jest lot elektryków!
Co to za maszyna? Daj mu! Oje! Dobry, dobry.
Muszę na autobus, to siema.
Siemano. Ej, ja też chcę się potem przejechać.
Tutaj nogi.
Ja już wczoraj na...
Jak się trzymać?
Stop! Muszę wam przerwać. Muszę to dostarczyć, ponieważ to jest moje bingo.
Dobra.
Dzięki.
Dzięki. Mogę na koszulce podpis? Tu.
O, podpis na takim kukirinku. Klasa sama w sobie.
Na gazę. Wtedy się nie zmienię. Ja to taśmą zakleję.
Ej, ja też chcę się przejechać. Mogę?
Siadaj, no.
Jo. O kurde, ale wygodnie, śmiesznie. Ha! Ej, git! Zajaweczka! Pierwszy raz jadę na skuterze jako pasażer, no nie? Oj, uwaga, uwaga! Grubo! O! Ale oczy szczypią! Od wiatru! Pa, pa, pa. Dzień dobry! Ale daj mu, daj mu! Dobra, i wracamy do chłopaków. A ja odznaczam kolejne zadanie w bingo. Zostały mi już tylko 3 zadania, widzowie. Kurde, ile hulajek, ten!
Ej stary, jeżeli ta policja była po nas, no to wiadomo. Jeżeli będą nas gonić, no to musimy chyba gdzieś uciec.
Ja cię nie znam, nie wiem w ogóle, kim ty jesteś wtedy.
Ja cię znam, ja się wysprzęglę, jestem 60. Nie możemy dziś zostać złapani, musimy się ukrywać, ponieważ 17:30 mamy pociąg, jakby nas zawinęli przed pociągiem to w ogóle...
Chyba że nas chcą zawieźć do domu.
A, ej, jeżeli taka eskorta miałaby być w planach, to spoko. Ja jestem skłonny się zgodzić, przejechać się właśnie radiowozem policyjnym. Siemano! Ale lecą chłopaki, kurde, te! Się ścigają! Ty, no fajny ten pitbike, normalnie myślę, żeby sobie takiego nie kupić. Mogę się przejechać w tą stronę?
No spoko.
Widzowie, ale to już sztosik. Takie malutkie, ale fajne, ty. Ej, tutaj jeszcze zawieszka Off-White'a. No jest flex, powiem wam, naprawdę. To w sumie takie małe, do zabawy fajne. Dobra, odstawiam to. Dzięki za pożyczenie. Jo.
Ruszamy chyba na ten wąwóz, co?
Jeździłem na hulajnodze Endura.
Jo.
Pan tak uczy dzieci zasuwać z taką prędkością po plaży, po deptaku?
No jakiś chłop, jakieś górki.
To legalne jest?
Słucham.
No czy to tak dobrze jest uczyć młodych tak 40 na godzinę jeździć po deptaku?
A gdzie my stoimy przed... Nie rozumiem pana pretensji ogólnie, bo stoimy teraz.
Proszę pana, to jest bardzo niebezpieczne.
Ale co my takiego robimy? Teraz stoją?
Nie no, tam żeście jechali.
Kiedy jechaliśmy? My nie jechaliśmy po plaży, pan mówił o plaży, przed chwilą mówił, zanim włączyłem nagrywanie.
Na deptaku tamtym ktoś jechał, na tych właśnie takich skuterach, nie? Przed chwilą dwie osoby.
A to czemu my tu stoimy z pół godziny ogólnie.
A to znaczy, to przepraszam, to znaczy, że to nie wy, no nie? Tylko, no to ale to wie pan, to tam to też jest nagrane, no nie?
No nie my, no właśnie, dlatego...
To co tam jest, nie? Tam to
No to... A, i teraz już pan sobie jedzie, rozumiem. Okay. Dobra, no to jedźmy uczyć dzieci zasuwać po plażach i w ogóle.
A few minutes later.
Vamos a la playa! Vamos! Kurde, tutaj ziomal na hulajnodze wjeżdża normalnie na offroad. Szacuneczek. I jeszcze jak szybko jedzie, ta hulajnoga chyba 60 km na godzinę jedzie. Kurwa, macie telefon do tamtego ziomka?
Którego?
No, co pojechał z Endurem.
Gdzie oni w ogóle są?
No ja nie wiem właśnie, My zaraz mamy pociąg, ja nie wiem, co on odje...
Hulajnodze?
Gdzie jesteś, bo mamy 42 minuty i stąd to trochę jest kawałek.
Pojechaliśmy do przodu.
Na tym rozwidleniu pojechaliście w prawo czy w lewo?
O stary, nie wiem, gdzie my pojechaliśmy. W prawo? W prawo.
No dobra, to my czekamy na tym rozwidleniu.
Podjadę i się prosimy.
Dobra, yo.
A few minutes later.
Ja pierdykam, widzowie, nie zauważyliśmy, że czas tak szybko płynie i normalnie mamy 20 minut do pociągu, a jesteśmy po drugiej stronie Olsztyna. Ja nie wiem, czy my zdążymy, mamy 22%, kurde, przynajmniej ja. No i jeszcze nie wiadomo, czy nas wpuszczą do tego pociągu. Jak nas wpuszczą, to naprawdę będę wdzięczny dla pana konduktora. Ja pierdzielę, dojechaliśmy, nie wierzę. Nie wierzę, że dojechaliśmy. Tylko teraz jeszcze muszą nas zabrać, co nie, tym pociągiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No kurwa. Ja pierdolę. O.
Miejmy nadzieję, że nas nie wydupcą stąd.
Nie no,
Tam, o tam.
O Boże, co za podróż.
No dobra, co w takim razie z naszymi biletami? Ale panowie też nie mogą jechać. No ale ja mówię, co z naszymi biletami. A dlaczego nie możemy z tym jechać?
Dlatego, że to nie jest rower, proszę pana.
To jest rower elektryczny. Może pani sobie wpisać w internecie.
Nie, proszę pana. Jeżeli będzie przekraczał,
Bardziej rowerowy? A jakie są normy?
chociażby koło nie zmieści się na hak.
No zmieściło się.
Ale pan nie dyskutuje z panią, pani konduktor ma rację.
Proszę pana, no ewidentnie ja widzę i to nie jest rower, no. Aczkolwiek no przewożenie urządzeń z akumulatorami elektrycznymi, które no ewidentnie nie wyglądają na rowery, no jest zabronione, no. Rower można przewieźć, no coś, co wygląda jak motocykl, nie.
A hulajnogę elektryczną?
Hulajnoga elektryczna mieści się pod siedzenie, proszę pana.
No to nie wiem, jakie pani hulajnogi widziała.
Wytyczne.
Ale jest to nadal elektrosprzęt.
Jechaliśmy tutaj 20 godzin na kołach i chcieliśmy wrócić po prostu jak człowiek 2 godziny pociągiem.
No.
Wyjechaliśmy wczoraj specjalnie z Warszawy, jechaliśmy 20 godzin.
Warszawy robiliśmy taki challenge i
Jechaliśmy na 4 razy z Warszawy tutaj.
Ja pana rozumiem. Aczkolwiek, no tak jak mówię, sprzęt wygląda tak, jak wygląda. Motocykli nie wolno przewozić.
To nie są motocykle, to, że tak to wygląda, to jest zrobione na wzór po prostu motocykla.
Akurat to prawda, bo policja nas złapała i jakby to były motocykle, to by nam od razu to po prostu wzięli, a mówili, że możemy tym jeździć po drogach publicznych i tak dalej, mimo że nie ma rejestracji. Nie jest to motocykl. Dobra, idziemy zwrócić bilety, żeby siana nie ten.
No ale jak zaraz wrócimy do domu?
Stary, nie wiem.
Będziemy znowu kurwa 20 godzin jechać?
No ja muszę być.
No ja sobie nie wyobrażam tak jechać.
Nie przeklina pan, no to nie jest zależne od nas. Pani nas prosiła, no tylko zwracamy wam.
Ja po prostu nie wiem, jak już to skomentować. Mordo, weź to skomentuj.
Ja nawet, ja nie wiem, co powiedzieć, tak szczerze, bo to jest taka niemoc we mnie. To nawet nie jest agresja, tylko to jest takie po prostu, że to jest tak niezależne ode mnie, że jestem zdenerwowany, no jestem, co mam powiedzieć, były nasze ostatnie pieniądze.
Ten trip przejdzie na pewno do historii, ale teraz szczerze nie wiemy, co zrobić i zostajemy w Olsztynie. Widzimy się w kolejnym odcinku, nie wiem kiedy i nie wiem gdzie.